Yo, w kolejnym odcinku z Nie mogę się zaśmiać z żadnego memba i zaraz zasnę. Dobra. Skończyliśmy na żabie. To kolejny mem od Adriana sześćdziesiąt dziewięć. Grupa muzyczna Maryja, yo. A tutaj jest lepsza jakaś grupa muzyczna. Do tej bym chciał dołączyć. Ja będę świnią. Maryja? Nie Maryja. O no, taki początek streama zrobiłem. Puściłem e, braciów pierdolców na początek, żeby symbolizowało, że to ja zaczynam streama i że to będzie dziki stream. Sonic. O no, tutaj dali mi mutę. Nie wiem jak, ale admini mi mogą dawać rolę. Dziwne. <laughs> No ale na szczęście mut nie działa na mnie. Nie. Nie, dzie- dzieci grające w FNAFa. To są pra- prawdziwi fani FNAFa. Wszyscy fani FNAFa, właśnie tu. To jest fanbase cały. Ej, ej, a Chica, e... <laughs> Chica straciła nos, ale chyba może odzyskać, nie? Chyba w trzeciej części znów ma nosaty. Okej, lista osób. E, małpa ma małego i jest grupy Lamus. Nie wiem, kto dał ten znak, ale śmieszne. Podobno Wojtek sześć pięć, ale może to ktoś inny był. Nie używam Twittera, ratios na mnie nie działają. Milion I Q. Nigdy nie zostałem zratiowany, bo ja mam tylko dobre opinie i jest, i mam pięćset I Q. Ja zawsze mam rację. Race for Discord admin. A to trzy minuty trwa. Kapitan Pompa.
Dwadzieścia trzy złote ze strachu winą szalne wy... Nie, albo jaki zły tu cysta za...
Jakiś Kapitan Pompa to jest. Nie będę całego puszczał. Ma, macie tutaj nazwę filmu, jeśli chcecie obejrzeć. Andrzej Dupa na drzwiach szkolnej toalety. Dyrektor placówki, nie było śledztwa, nie przesłuchań. W porządku. Fire Franek dwa. Ja nie mam na imię Franek. No to jego młodszy brat jest chyba.
Z czego ta muzyka była? O nie. Wszystkie moje dane. She, wszystkie moje dane pokazali. Nie. Chciałbym być taki fajny jak ten robak. E, Wojtek sześć pięć idź spać lub wyjdź z serwa. Kopię diaksy. Wyjdź. A to masz. A. To ci i tak nie wyjaśnię, bo się to... Minecraft drama. Ostatni mem na dziś. Nareszcie. Nareszcie koniec. O nie, czekaj, to nie jest copyright. Ja tą reklamę słyszę codziennie chyba po dziesięć razy. Więc tak, to jest dobry mem. Nareszcie! Osiągnęliśmy to. Do zobaczenia do następnej recenzji memów, której mam nadzieję nie zasnę. Yo!